Cześć, dziś omówimy sobie kolejny tablet graficzny od marki Bosto, a jest to model A5, który pracuje na systemie Android.
Model A5 jest kompletnym tabletem graficznym, który pracuje na systemie Android i działa samodzielnie. Istnieje także możliwość podpięcia go pod komputer dołączonym do zestawu kablem USB. Wtedy tablet działa nam niczym ten z serii piórkowej. Należy jednak pamiętać o tym, że aby uzyskać siłę nacisku pióra na komputerze, musicie pobrać sterownik, który jest dostępny na stronie producenta. Sterownik jest całkowicie za darmo. A jeśli nie lubicie siedzieć długo przy swoim biurku albo chcecie popracować sobie w innym miejscu niż dom czy biuro, to ten tablet możecie zabrać ze sobą wszędzie i niech Was nie zwiedzie jego rozmiar, wbrew pozorom jest lekki. Tablet wyposażony jest w 8 GB pamięci RAM i 128 GB pamięci SSD, co gwarantuje nam płynność i wysoką wydajność pracy bez dziwnych niespodzianek. Mam tu na myśli jakieś przeskoki, zacięcia czy zawieszeń. Tego tutaj nie znajdziecie. Ekran posiada 15,6 cala o rozdzielczości 1920 i 1080 pikseli z szerokimi kątami widzenia. Pracuje się na nim bardzo przyjemnie i z łatwością możemy wyrysować każdy detal, nawet spoglądając pod kątem. Kolory są bardzo ładne i głębokie. Pokrycie przestrzeni barw jest na poziomie 120% sRGB. Ekran pokryty jest specjalną powłoką antyodblaskową, która nadaje przyjemną szorstkość ekranowi, co sprawia, że mamy wrażenie, jakbyśmy rysowali po kartce, a dodatkowo ochrania też nasz wzrok. Warto wspomnieć o laminacji ekranu, która eliminuje przestrzeń powietrzną między końcówką pióra a kursorem, co minimalizuje efekt paralaksy. Nie można też nie wspomnieć, że ten model posiada 10-punktowy pojemnościowy panel dotykowy, który umożliwia pełną obsługę systemu Android przy użyciu funkcji globalnego dotyku. Dzięki gestom multitouch możemy w szybki, łatwy i przyjemny sposób powiększać, przesuwać i wykonywać różne akcje w każdej aplikacji. A jeśli nie chcecie używać dotyku podczas rysowania, wystarczy go wyłączyć jednym dotknięciem na górnej ramce ekranu. Na pochwałę zasługują też stopki, które są wbudowane w tył ekranu. Są wykonane z mocnego metalu i wyprofilowane w taki sposób, by tablet nie przesuwał się po biurku i wytrzymał sporą siłę nacisku naszej ręki. Jego akumulator też jest wytrzymały, posiada aż 7000 mAh, co pozwala na bardzo długą pracę. A gdyby tablet Wam się rozładował, to w łatwy sposób go naładujecie, ponieważ posiada szybkie ładowanie. Oczywiście nie musicie się martwić o kable czy ładowarkę, ponieważ producent jak zwykle fantastycznie doposaża nam zestaw. Znajdziemy w nim sporo ciekawych akcesoriów. Na przykład wcześniej wspomnianą przeze mnie ładowarkę wraz z długim kablem USB na C, dodatkowo kabel USB, a do dbania o nasz ekran ściereczkę oraz wygodną i uniwersalną rękawiczkę, która bardzo pomaga podczas rysowania.
Nie zabrakło także 10 końcówek do pióra wraz ze specjalną pensetką do ich wymiany oraz samo pióro do rysowania, które jest bezprzewodowe i bezbateryjne. Działa od momentu wzięcia go w dłoń. Nie trzeba go ładować ani nic z tych rzeczy. Dodatkowo posiada dwa fizyczne przyciski, które możecie samodzielnie zaprogramować tak jak chcecie. Funkcja cofnij, pipetka do pobierania koloru czy gumka do ścierania jest zawsze pod ręką. Jest to fantastyczne rozwiązanie, które przyspiesza nam pracę. Piórko jest smukłe i bardzo wygodne, a co najważniejsze precyzyjne. Posiada 16 384 LPS-y, czyli poziomy czułości nacisku. Dzięki czemu możemy tworzyć linie o różnych grubościach. Kiedy przyciśniemy rysik lekko, stworzymy cieniutkie linie przypominające prawdziwy szkic, niczym taki jak przy rysowaniu tradycyjnym. A jeśli mocniej, linie tworzą się wyrazistsze i o wiele grubsze. Ale to nie wszystko, bo muszę Wam powiedzieć, że ten tablet posiada łącze Bluetooth oraz Wi-Fi, więc jeśli potrzebujecie przesłać sobie plik lub ściągnąć jakąś potrzebną Wam aplikację, czy podłączyć słuchawki, by słuchać muzyki, to nie będziecie mieli żadnego problemu. I tak tablet posiada również wbudowany głośnik, więc bez przeszkód możecie sobie jednocześnie rysować i na przykład oglądać materiały wideo z tego kanału lub puścić muzykę, by umilała Wam pracę. Jak możecie zauważyć, dziś rysuję dzbanek. Starałem się, by wyglądał trochę tak jak z fajansu, trochę tak realistycznie. Rysowałem go kilka godzin, więc pracy było przy nim sporo. Ale to świetnie się składa, bo mogę Wam powiedzieć, jak mi się pracowało na tym tablecie. Nie zdziwię chyba nikogo, że praca była bardzo przyjemna. Nie zauważyłem tutaj żadnych opóźnień ani dziwnych przeskoków. Nawet przy ogromnej ilości warstw, które tworzyłem, w pewnym momencie było ich chyba około 25 i tablet ani razu mi się nie lagował, nie wyrzucał do ekranu głównego, nic się po prostu tutaj nie działo. A uwierzcie mi, nie miał łatwo, bo w tle jeszcze słuchałem podcastu i w przerwach przeglądałem na nim internet. Każda linia była, że tak powiem, tworzona w czasie rzeczywistym, więc bezproblemowo i z ogromną łatwością tworzyłem szkic czy sam coloring. Pochwalić muszę baterię, bo od momentu pierwszego naładowania jeszcze mi nie padła. Rysowałem w aplikacji Sketchbook, która jest dostępna na Androida w ich sklepie i powiem Wam, że mimo swojej prostoty, to tutaj miałem wszystkie opcje i ona działa naprawdę mega sprawnie. Tak samo jak tablet, który mogę polecić nie tylko tym, którzy już jakieś pojęcie o digitalu mają, ale też osobom, które zaczynają swoją przygodę z rysowaniem cyfrowym. Można je naładować i rysować sobie gdzie tylko się chce. Jest smukły i lekki. Dodatkowo jego wbudowane stopki pomagają rysować pod kątem. Piórko możecie przyłożyć do ramki po prawej stronie i Wam się nie zgubi, ponieważ tam jest takie magnetyczne mocowanie. Bateria jest wytrzymała. Jest to wygodne i myślę, że ciekawe urządzenie na polskim rynku. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego urządzenia, to zapraszam Cię na stronę. Link do niej znajdziesz w opisie tego filmu. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji, by nie pominęły Cię inne ciekawe materiały marki Bosto, a także do zostawienia łapki w górę, jeśli film Ci się podoba. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.